Wingapo wszystkim, z tej strony Briar i jak mogliście zauważyć, dosłownie od wczoraj jestem szczęśliwą posiadaczką Toralei Stripe z Burginal Reproduction. W sumie to teraz mogłabym zmienić przywitanie na witajcie kociaki z tej strony Toralei Stripe, ale nie będę jej tu parodiowała. Nie, nie, nie. Ale zanim przejdziemy do otwierania, to podejrzewam, że będzie bardzo dużo pytań na temat mojej pierwszej Toralei ze skrzydlatych upiorek. I zastanawiałam się nad tym, co z nią zrobić, ale w ostateczności stwierdziłam, że Toralei ze skrzydlatych upiorek będzie sprzedana. Mi też jest trochę smutno, ale no niestety coś musi ucierpieć, tak? I mean, porównajcie sobie tą Toralei z tą basicową. To jest zupełnie inna bajka. I owszem, obie są ładne, ale jak się je porównuje, no to widać, że ta ze skrzydlatych upiorek dość mocno odstaje i widać, że tutaj poszedł na nią dość niski budżet. Więc niestety, ale Torcia z grzywką pójdzie na Vinted. Mam nadzieję, że ktoś ją kupi. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was chciałby kupić tą Tori, to serdecznie zapraszam na mojego Vinted. Ale wracając do basicowej Toralei, to muszę Wam powiedzieć, że ja dawno nie miałam lalki z pierwszej generacji i to jeszcze w pudełku. Więc jak odebrałam przesyłkę, to miałam takie: Boże, nie wierzę, że to się dzieje i ja mam Toralei Stripe z pierwszej generacji i to jeszcze z basicu. To jest tak piękne uczucie mieć u siebie taką lalkę, że naprawdę nie jestem w stanie opisać tego, co czuję. Oczywiście jak zwykle nie będę Wam opisywała pudełka, bo chyba raczej widzicie, jak ono wygląda. Mm. Tutaj jest wielki napis Monster High i y, Art Toralei, a z tyłu znajduje się krótki opis postaci. I na samej górze cytat Toralei po angielsku i w jakimś innym języku, ale nie mam pojęcia w jakim. Dzisiaj zamiast nożyczek mam skalpel, którego użyję, także możemy zacząć odpakowywanie.
Zatem tak się prezentuje lalka po otworzeniu, jest jeszcze piękniejsza niż w pudełku. Co zauważyłam i nie mam pojęcia, czy to jest wada fabryczna, czy nie, ale że Toralei z tej strony jest bardziej pomarańczowa niż z tej. No trochę to dziwnie wygląda, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy tu widać w kamerze. O, dobra, może teraz będzie widać. I ci, którzy macie Tori z Creeproduction, dajcie mi proszę znać, czy to jest normalne, czy to jest wada tej lalki. Jest jeszcze rzecz, która mnie totalnie zaskoczyła. To jej ogon, a konkretnie jego struktura, bo zauważyłam, że jest elastyczny i można go wyginać w różne strony, co jest y, naprawdę mega fajne. Bo porównując ten ogon z ogonem Toralei ze Skrzydlatych Upiorek, to nie dość, że on jest sztywny w tej samej pozycji, To jeszcze da się go odczepić i on bardzo często mi się odczepiał wtedy, kiedy nie chciałam i mega mnie to denerwowało. Ogon basicowej Torci zdecydowanie go przebija i nie dość, że go można wyginać w różne strony, to jeszcze jest przyczepiony do lalki, więc to jest kolejny plus. Kolejna sprawa to kolor włosów i tutaj znowu zdecydowanie wygrywa basicowa Toralei, bo jej włosy są zdecydowanie bardziej ciemniejsze, bardzo fajnie się zawijają na końcach i mało tego, uważam, że ta fryzura jest zdecydowanie lepsza niż ta, którą miała Toralei w dwa tysiące dwunastym roku jako lalka. Ta Toralei co prawda też ma rude włosy, ale zdecydowanie są one dużo, dużo jaśniejsze niż tamte. No ale wracając do nowej Torci, w zestawie znajdowała się czerwono-czarna torebka z paskami, czarna szczotka do włosów, ale raczej do czesania Toralei mi się nie przyda, tylko bardziej do innych lalek. Jakby jej fryzura jest za bardzo zajebista, żeby ją rozczesywać, więc ona sobie po prostu taka pozostanie. Jej zwierzak, który wabi się Sweet Fangs i pamiętnik Toralei, który jest napisany w różnych językach, ale oczywiście nie w polskim, bo po co? Tak czy siak, podsumowując, lalka jest przecudowna, ma piękne detale i poczułam się znowu, jakbym miała dziesięć lat i dostała nową lalkę ze sklepu. I nie mam pojęcia, dlaczego ludzie tak psioczą na reprodukcję. Ja uważam, że to jest bardzo dobry krok dla Monster High i dzięki temu więcej, może i nawet młodszych osób zainteresuje się tym tak naprawdę i odkryje pierwszą generację. No a poza tym sami też starsi kolekcjonerzy mają fan, bo dzięki temu mogą sobie kupić lalki, których wcześniej nie kupili z różnych powodów i mogą po prostu spełnić swoje lalkowe marzenie z dzieciństwa. I to chyba wszystko z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. A jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ lecimy po dwa tysiące subskrypcji, żeby rozjebać ten biedny M H, okej? To nasze i tak już doszczętnie wymarłe społeczeństwo trzeba trochę wskrzesić. Także widzimy się w następnym odcinku i pa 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 pa. Miau, żegnajcie kociaki!